Witam wszystkich widzów w drugim oprowadzaniu po nowej mapie, którą zrobiliśmy.
Siema.
Z Ichisanem tylko. No i Oskar wcześniej był, ale on tu nic nie zrobił akurat. Zaczniemy oprowadzanie od mojego UFO. Tu jest dla niego lotnisko. I właśnie tędy się kierujemy. Tutaj jak się wchodzi do domu, to mamy tu nowe schody, tam mam trampolinę, a tam garaż. Tutaj jakieś doniczki dałem, no i oczywiście ławkę, na której możemy sobie, nie wiem, o, no posiedzieć sobie możemy sobie skuterkiem postać na ławce, możemy postrzelać z pistoletów, jak sobie chcemy. Wchodzi się do domu i tu mamy stół. Akacz sobie na nim leżał przed sekundą, odłożę go znowu. No i kanapę oczywiście, na której też sobie możemy tradycyjnie posiedzieć. Tu mamy doniczkę, która trochę utrudnia wejście do garażu, który wygląda tak. Nie pamiętam, czy w ostatnim odcinku było, czy nie, ale no tutaj nie ma Lamba Johna Wicka. I tutaj sobie możemy stanąć, usiąść sobie przy kąpie i szybciutko wpisujemy mój kanał ShadowkotPolska, zostawiamy subika, łapkę w górę i oprowadzamy dalej. Tu mam śmietnik, tu mam ławeczkę taką, też sobie mogę na niej, o, ten kamień niepotrzebny, usiąść. Nie wiem, albo mogę sobie tu stanąć, zarzucić wędkę, poczekać troszkę i coś wyłowić. W tym przypadku na rybka, którego chętnie zjem, bo po ostatniej wyprawie mam trochę low. Wchodzić tutaj pod schodami nie ma nic. Wchodzimy tu wyżej i tutaj mamy lepszą kuchnię niż ostatnio. Lodówkę trochę zniszczoną, bo nam się bot zrespił jakoś na mapie startowej, nie wiem jak. Tu mam kanapę, półkę, doniczkę
To jest niemożliwe, żeby się zrespił, ale to nie wiadomo, co się stało.
i fotel. Mam fotel, to sobie na fotelu mogę siedzieć. Wchodzę sobie na podwórko, na balkon i trampolinę już chyba pokazywałem. To sobie biegniemy, biegniemy, dookoła mam tutaj podest. Zostaw ten kamień!
Ja chcę się nim pobawić.
Dobrze, tylko go później odłóż na miejsce.
Porzucać sobie go.
Jak sobie wskoczymy tu na dach, to widzi... Gdzie jest moja antena?
Nie wiem.
Tu stała antena.
Ja nic nie robiłem z nią.
Miałem tu taką dużą antenę, ale coś... Chyba Ichi-san ją gdzieś zgubił.
Co?
No i generalnie to tyle z mojej działki.
A serio, ja nic nie robiłem.
Dobra, jak nic nie robiłeś, to trudno. To samo, to może ja zniszczyłem, wstawiając coś do domu.
Może.
Jesteśmy teraz przed chatą Ichiego. Wchodzimy sobie do niej i tutaj tak. Mamy doniczkę, mamy kuchnię, która składa się tylko i wyłącznie z trzech szafek i blatu. Kanapę i jakieś pudło, nie wiem po co ono tu jest.
Tak?
Zniszczę je w sumie. Boom. No. I to jest cała chata Ichisana, tutaj nie ma nic.
A kiedy do domu, bo cię patelniami postukam.
Tutaj nie ma nic. Też to mam. Dobra.
Spoko.
Ja się nie będę chwalił emotkami. Chociaż mam tą emotkę. Dalej sobie zobaczymy lotnisko Ichiego Sana, którego UFO tak naprawdę było moje kiedyś, ale teraz już nie jest.
Koncentracja.
Tamto było jego, a to moje. <laughs> Musiałem coś do widzów powiedzieć. Więc chill.
Spoko.
Tu jest lód Oskara, który się zniknął już. Tu jest nasze...
Zniknął?
No, nie no, Oskara nie ma. Oskar zniknął, o to chodzi. A wiecie co, widzowie, na odcineczku zrobimy tutaj mały remake.
No, Oskara zniknął. Kulka?
O. Sam zniszcz te tutaj podłogi zbędne. Nie, zostaw auto! Zniszcz te zbędne podłogi.
Dobra, dobra.
To sam sobie to niszczy, a my tutaj mamy stację paliw mojego autorstwa. Przynieśliśmy to i będziemy sobie tym tankować auto. Tu w środku mamy ladę.
Ja tankuję,
San, chciałbyś coś kupić? Masz tutaj, kup sobie kymerę czy coś. <laughs> Nie no, żartuję.
Nie ma.
No i generalnie tak wygląda nasza teraźniejsza przygoda.
<laughs>
A w ogóle widzowie wam coś pokażę, tylko wezmę sobie akacza. I Sanowi w sumie też. San, patrz. Te anteny są bardzo słabe.
No wiem.
Patrz, walę kymerą, nie? Walę kymerą. Na to są odporne w ogóle. Zero damage'a im to nie zadało, są całe. Nie ma pęknięć. A jak strzelę raz z sakacza...
Znowu nie działa. Szkoda. Czerwony wyraz chcę dołączyć, zaproszę.
Dobra. Przepraszam.
Patrz sam, patrz, patrz, patrz. Teraz ci udowodnię, że to działa. Walę kymerą w tą antenę i się nie niszczy. A walę w tą sakacza i jej nie ma.
Ale z temu schodzi damage.
Wiem. <laughs> Patrz. Obijam kymerą do 16 i walę sakacza. To jest satysfakcjonujące.
No.
Trochę. Albo wiesz co będzie satysfakcjonujące? Obij wszystkie anteny z kymery, tak żeby miały 16 HP. I później przejadę akaczem z każdą i będzie satysfakcjonująco się to zapadać.
O Jezu. Jeszcze w slow-mo.
Można.
Jakby było.
Dobra, widzowie, tak, coś takiego robię specjalnie dla was na odcineczku. Trzeba wszystkie 7 ubić. Dobra. 5. 6. I ostatnia. O, siema czerwone berety, właśnie
No, skąd?
Siema
nagrywam sobie.
Elo.
czerwone.
Elo, chłopaki.
I teraz patrzcie, widzowie.
Znowu jesteście na wyspie startowej?
No, i patrzcie, widzowie, jak to jest satysfakcjonujące.
No znowu.
To przylecicie po mnie?
Zaraz przylecimy.
Czy jak to tam się dostać?
Fajnie się zapada.
No. I tak w sumie to tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!
Ty, że to oprowadzanie trwało 7 minut?
Serio?
Okej. Nie mam pytań. Do zobaczenia, widzowie.